Cześć. Dzisiaj z cyklu takich ciekawostek, dlaczego jakość musi kosztować. Nowy Porsche Macan T. Auto trafiło do nas praktycznie z zerowym przebiegiem na usługę oklejenia nadwozia foliami P P F. I teraz dlaczego to wszystko właśnie tyle kosztuje i, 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 i ma to wpływ na jakość. Jak widzicie po nadkolu e, ani grama piasku. Jest to fabrycznie nowe, nowy samochód, wszystko jest czyściutkie, można z tego dosłownie jeść, nie ma grama zanieczyszczeń. I teraz tak, my wykonując usługę oklejenia całego nadwozia już sugerujemy klientom wysoki standard. To też generuje koszt. A dlaczego to wszystko tak drogo kosztuje, już tłumaczę na przykładach. Pierwsze z brzegu, tutaj są maskownice szyby czołowej i jak widzicie teraz na wideo, ilość zanieczyszczeń, które są pod tą maskownicą, to już nam sygnalizuje to, w jakiej kondycji wszystkie elementy nośne nadwozia są, ile pod sobą skrywają zanieczyszczeń. Przez co de facto nie da się wykonać usługi jakościowej bez demontażu wszystkich listew, wszystkich elementów nośnych na karoserii pojazdu. I idziemy sobie dalej pod listwami przyszybowymi, pod lusterkiem. Nie ma fizycznie takiej możliwości, aby bez demontażu tych elementów doczyścić te elementy tak, żeby później je gdzieś jakiś, jakaś drobina, jakiś pyłek nie wpadł, nie generując nam e, kiepskiej e, jakości wykończenia. No niestety, tyczy się to tego, że musimy rozebrać całe praktycznie auto tak, żeby bez szkody zdemontować wszystkie elementy. Kolejna ramka.
No hitem jest tylny trójkąt. Ilość tych zanieczyszczeń, e, która by wypływała stróżkiem gdzieś pod tą folią, wygenerowałoby to, wyglądało tak, jakby ktoś sypnął dosłownie piachem e, pod, pod folię. Żeby wcisnąć folię i żeby to wyglądało wysokojakościowo, no niestety trzeba zdemontować tylny zderzak, tylnie lampy, wszystkie ślizgi, a żeby dobrać się do tych tylnych trójkątów, no musimy rozebrać praktycznie cały bagażnik, tak? I uwaga! Kolejnym elementem są relingi dachowe. I my te relingi musimy zdemontować, bo tu już widać, że coś tam płynęło. No nie ma szansy. Podczas usługi zabezpieczenia coś wypłynie i to, co jest tutaj praktycznie niewidoczne, pod folią będzie e, dawało efekt taki, jakbyśmy przyłożyli do tego szkło powiększające. Będzie to dziesięć razy większe. Więc de facto musimy opuścić całą podsufitkę tak, żeby można było bezproblemowo zdjąć relingi, okleić, później założyć relingi i żeby to wyglądało bardzo dobrze. Proces takiego przygotowania i oklejenia samochodu no niestety trwa, a przy usłudze niestety klient płaci za nasz czas. Im więcej czasu musimy poświęcić, tym jakość jest lepsza. Im mniej czasu, tym jakość będzie niższa. I to tak zawsze jest. Więc jeśli ktoś magicznie mówi, że oklei auto w dwa dni, gratuluję samopoczucia. Chyba że od samego początku klient wie, za co płaci. To tyle. Cześć.